I teraz do, idąc do sedna, jak to się dzieje, że odżywiając się w ten sposób, ultra prosty, ludzie nie mają problemów z tym, że już tyją? Mianowicie dlatego, że kłaniam się z tej strony Bartek Szemraj ze Strefy Przemian. W tym filmie powiem o tym, co robię, że od praktycznie dziesięciu lat nie tyję. I powiem to na swoim przykładzie oraz na przykładzie wielu podopiecznych naszych ze Strefy Przemian. Serdecznie zapraszam. Nagrywam ten film dlatego, że bardzo dużo osób ma problem z tym, że na przestrzeni miesięcy czy lat potrafi mieć ogromne fluktuacje wagi. One mogą być od kilku do nawet kilkunastu kilogramów, co jest bardzo złe dla naszego organizmu. Nasz organizm nie lubi, gdy aż tyle się dzieje. Więc jeżeli ktoś na przestrzeni roku, dwóch czy trzech ma fluktuacje na poziomie dziesięciu czy dwudziestu kilogramów, no to moi drodzy, to jest bardzo duży problem, który należy jak najszybciej rozwiązać, dlatego że jeżeli ich nie rozwiążemy, to w dalszych latach te fluktuacje nadal będą się powtarzały, tylko będą w coraz większej skali, albo będzie tak, że będą osoby coraz bardziej tyły, coraz mniej chudły i tak w kółko, aż ta waga będzie i tak permanentnie cały czas rosła. To już przechodzimy do meritum. Ja lada moment kończę trzydzieści lat i na pewno ktoś powie, że no Bartek przed trzydziestką to ta waga, tak naprawdę można jeść wszystko i ta waga sama schodzi. Ja się z tym niekoniecznie zgodzę, dlatego że mam mnóstwo rówieśników, mnóstwo osób, które są ode mnie młodsze i mają problem z tym, żeby schudnąć, to jest po pierwsze. Po drugie, ja mam również chorobę Hashimoto, która utrudnia odchudzanie, moi drodzy, i wcale tak łatwo utrzymać wagi nie jest. Aczkolwiek gdy się zna kilka fajnych sposobów, to rzeczywiście może nie jest to aż takie trudne. To, co jest bardzo istotne, z czym chciałbym się podzielić, to właśnie tymi wskazówkami, które w praktyce można tak naprawdę od razu wdrożyć. Jeszcze tylko pokrótce powiem, gdy zaczynałem z osiem dziewięć lat temu tak na poważnie się zajmować zdrowym stylem życia, odżywianiem, dietetyką i tak dalej, to takim głównym i praktycznie jedynym podejściem było to, żeby liczyć kalorie i być w deficycie kalorycznym i na tym bazować. Co byś nie jadł, najważniejsze być w deficycie kalorycznym. I bardzo szybko spostrzegłem, będąc jakiś czas właśnie w takim trybie liczenia kalorii i tak dalej, że to nie jest dla mnie, dlatego że ja już wtedy, mając dwadzieścia, nie wiem, jeden, dwa lata, nie miałem na to czasu. Po prostu, jakby nie wyobrażam sobie funkcjonować tak, że ja muszę liczyć te wszystkie kalorie. Jakby już wtedy nie miałem czasu, a dzisiaj mam rodzinę, kilkumiesięczne dziecko, więc już wtedy brak czasu to w ogóle wtedy to miałem mnóstwo czasu, teraz dopiero nie mam czasu, ale mniejsza o to. Nie wyobrażam sobie po prostu liczenia tych kalorii. Nie wyobrażam sobie jedzenia co trzy godziny, nie wyobrażam sobie przygotowywania posiłków pięciu czy sześciu dziennie. Dlatego też przez te wszystkie lata tak naprawdę modyfikowałem sposób odżywiania, sprawdzałem sobie, co na mnie działa, co nie działa, co jest dla mnie bliższe, dalsze i tak dalej. I dzięki temu wyklarował się sposób odżywiania, który od kilku dobrych lat już w Strefie Przemian wprowadzamy. I to, co robię ja, co robią nasi podopieczni i mają naprawdę świetne efekty, plus, co jest świetne, to te efekty się utrzymują, bo schudnąć jest trudno, ale dużo trudniej jest schudnąć i utrzymać to, co się osiągnęło, albo nawet jeszcze cały czas robić progres. To jest sztuka. Jak zobaczylibyście moją sylwetkę prawie dziesięć lat temu i dzisiaj, to ona się praktycznie w ogóle nie zmieniła. Ktoś może powiedzieć, no to Bartek, nie robiłeś progresu. I z tym się nie zgodzę, dlatego że ja wyglądam tak, jak chcę wyglądać. Jakby ja nie chcę być ani większy, ani mniejszy, ani chudszy, ani grubszy i tak dalej. Ja chcę ja wyglądać tak jak teraz i koniec, i kropka. Więc ja tą wagę cały czas utrzymuję i ten mój wygląd praktycznie cały czas utrzymuję. On się praktycznie w ogóle na przestrzeni lat nie różni. Mi to bardzo odpowiada. Bardzo życzę każdemu, żeby takie miał podejście, bo to jest naj, takie najłatwiejsze pod kątem psychologicznym, bo jak ktoś ma podejście takie, że cały czas na siebie patrzy z obrzydzeniem albo nie akceptuje swojego wyglądu, to wtedy jest naprawdę duży kłopot i bardzo często musi zostać rozwiązany już z psychologiem. Ja po tym, jak przestałem liczyć kalorie, doszedłem do wniosku, że kurczę, pięćdziesiąt lat temu nikt tych kalorii nie liczył i tak statystyki pokazują i nawet czasami jak się patrzy jakieś filmiki z lat takich sześćdziesiątych, pięćdziesiątych i tak dalej, no takie tłumy ludzi i tak dalej, tam praktycznie w ogóle nie było osób z otyłością, z dużą nadwagą, więc kurczę, ci ludzie nie liczyli kalorii, nie mieli problemów z odchudzaniem i z utrzymaniem wagi, teraz wszyscy te kalorie muszą niby liczyć, a tych osób, które mają nadwagę i otyłość, jest tylko i wyłącznie więcej. Na dzień dzisiejszy w Polsce to jest bodajże siedemdziesiąt procent ludzi, to jest, pff, to jest po prostu masakra, to jest trzy czwarte ludzi ma problem z nadwagą i otyłością, więc ten problem trzeba rozwiązać. I jak widać, liczenie kalorii go nie rozwiązuje, dlatego że długofalowo i tak ludzie nie mają efektów, bo dlatego, że ona i tak cały czas, ta waga i tak cały czas wraca. Więc teraz po kolei, co ja wdrożyłem kilka dobrych lat temu i co my teraz wdrażamy z podopiecznymi w strefie przemian. Po pierwsze, obcinamy ilość posiłków. Tak naprawdę większość osób po dłuższej współpracy z nami przechodzi na dwa trzy posiłki dziennie. Po drugie, wdrażamy odżywianie niskowęglowodanowe. To nie jest równoznaczne z dietą ketogeniczną. U nas podstawą jest dieta niskowęglowodanowa, gdzie po prostu raz dziennie te węglowodany się je. W strefie przemian mamy podejście takie, że nie wycinamy żadnego składnika odżywczego do zera. Nawet jeżeli ktoś nie powinien jeść glutenu, to w praktyce bardzo rzadko się zdarza, żeby ktoś w ogóle już go do końca życia nie zjadł. Nawet ja, osoba z chorobą Hashimoto, nie powinienem jeść glutenu. Mam problemy momentalnie z jelitami i tak dalej. Raz na jakiś czas jem ten gluten. Po prostu nie widzę sensu ograniczania wszystkich produktów, które mogą mi szkodzić do zera, bo tak się po prostu nie da. Raz na jakiś czas, raz na tydzień, raz na dwa tygodnie robię sobie tak zwany cheat, czyli po prostu jem lody albo pizzę, tylko i wyłącznie dla zdrowia psychicznego i tylko i wyłącznie dlatego, że mam na to ochotę. I jeżeli to jest odpowiednio dopasowane do całokształtu, to tylko i wyłącznie może pomóc, a nie zmniejszać Twoje efekty czy rezultaty. Jeżeli chodzi o liczbę posiłków, dlaczego dwa trzy, a nie cztery pięć co trzy godziny? Dlatego, że nie ma żadnego badania naukowego, które by pokazywało, że jedzenie czterech czy pięciu posiłków systematycznie co trzy czy cztery godziny jest lepsze niż jedzenie dwóch, trzech posiłków. Nie ma, nie istnieje. Ktoś to po prostu kiedyś wdrożył, to jest powtarzane, a nie ma żadnego naukowego, konkretnego badania pokazującego, że to jest lepsze niż jedzenie właśnie dwa trzy razy dziennie. A pamiętajcie, że za każdym razem, jak jecie, a jeszcze większość osób bazuje na węglowodanach, no to za każdym razem stymulujecie tą trzustkę, insulinę i tak dalej. Okej, jeżeli cały czas utrzymujecie te pięć posiłków dziennie, które są w stu procentach zdrowe, to to nie będzie tak żadnego problemu Wam przynosiło. Ale w momencie, kiedy pojawia się problem, bo Jesteś na mieście albo nie miałeś czasu sobie czegoś przygotować i zaczynasz jeść sobie już bardziej przetworzoną żywność, taką, która już jest bogatsza w ten cukier prosty, w bardziej przetworzone produkty i składniki odżywcze, no to moi drodzy, niestety, ale to prowadzi już do kłopotów i do problemów i bardzo często może prowadzić nawet do insulinooporności, szczególnie u osób, które na przykład mają bardzo mało ruchu. Więc przy dwóch, trzech posiłkach dziennie nadal możesz zjeść wystarczającą liczbę kalorii i wartości odżywczych, które są niezbędne do tego, żeby Twój organizm prawidłowo funkcjonował. Masz znacznie więcej czasu, dlatego że po pierwsze nie musisz sobie aż tyle jedzenia przygotowywać, po drugie, to co jest bardzo ważne w strefie przemian, to jemy wtedy, kiedy czujemy głód. I jemy tyle, żeby się najeść, ale nie przejeść. To są bardzo proste zasady, więc jeżeli ja czuję głód o godzinie dwunastej po południu, to ja dopiero wtedy jem. To nie jest tak, że ja muszę trzydzieści minut po obudzeniu się zjeść. W dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć przypadków nie trzeba jeść od razu po obudzeniu się i bardzo tego nie polecam. Wystarczy się nawodnić, napić na przykład jedną lub dwie szklanki wody. Kolejną kwestią, którą wdrażamy u naszych podopiecznych w strefie przemian, aczkolwiek ja również u siebie cały czas wdrażam, to jest post przerywany. On jest ruchomy, czyli te godziny są po prostu różne. Oczywiście osoby, które do nas dołączają na sam start, rzadko kiedy mają ten post przerywany dołączą, dlatego że one muszą się zaadaptować do tego postu przerywanego, ale docelowo praktycznie każdy i tak naturalnie, u każdego i tak naturalnie to wychodzi. Dlatego, że jeżeli zaczynacie jeść dwa trzy posiłki dziennie, to siłą rzeczy ten post i tak się pojawi. I pamiętajcie, to co jest kluczowe, post przerwany to jest wyłącznie podział czasu, a to co jecie to jest druga, zupełnie inna kwestia. I teraz do, idąc do sedna, jak to się dzieje, że odżywiając się w ten sposób, ultra prosty, ludzie nie mają problemów z tym, że już tyją? Mianowicie dlatego, że bazujecie na produktach, które bardzo stymulują sytość. Czyli jeżeli ja nawet jem na śniadanie bardzo dużo kalorii, jem zjem tysiąc pięćset kalorii na śniadanie, bo zjem kilka jajek, bo do tego jeszcze sobie zjem sporo tłuszczu, do tego jeszcze nawet, nie wiem, piętnaście minut później na deser zjem sobie jeszcze jakieś owoce czy coś i tych kalorii jest naprawdę mnóstwo, to jak to się dzieje, że ja w skali dnia potem i tak tych kalorii nie mam zbyt dużo? Dlatego, że jeżeli zjem tak bardzo obfite śniadanie, to ja potem przez wiele, wiele godzin jestem najedzony. To nie działa tak, że jak ja zjem bardzo dużo na śniadanie, to ja za trzy godziny znowu jem posiłek. Absolutnie nie. To działa tak, że jak ja jem tysiąc czy tysiąc pięćset kalorii, a załóżmy, że mój organizm potrzebuje trzy tysiące kalorii, to mój organizm i tak naturalnie to wszystko będzie wyrównywał. Tak to po prostu działa. Nasz organizm nie ma potrzeby jedzenia nie wiadomo ile kalorii, pod warunkiem, że dostarczamy je z odpowiednich źródeł. Pamiętajcie, obcinajcie te źródła, które dostarczają po prostu cukru prostego, czyli wszystkie soki, czyli wszystkie słodycze. To musi pójść na bok, niech to zostanie maksymalnie po prostu raz w tygodniu. I teraz w momencie, kiedy jesteśmy zdrowymi osobami i dostarczamy kalorii z produktów, które również pobudzają sytość, to nasz organizm nie działa tak, że nagle będziemy potrzebowali pięć tysięcy kalorii, mimo tego, że teoretycznie powinniśmy zjeść trzy tysiące, żeby było wystarczająco. Nie, tak to nie działa. Po prostu nasz organizm potrzebuje trzy tysiące i będziesz bazować na tych produktach, no to w pewnym momencie się najadasz i nasz organizm tak działa, że po prostu zjesz tyle, ile potrzeba.
Naprawdę to jest tak proste, ale nadal podkreślam, bazując na odpowiednich produktach, bo oczywiście jest podejście, którego bardzo nie popieram, że możesz jeść cokolwiek, może to być sama pizza albo sama czekolada i jeżeli będziesz w deficycie, to będziesz chudnąć, to jest prawda, tylko pytanie, czy długofalowo, jakie to Ci przyniesie efekty i jak się będziesz czuć, bo to nie jest sztuka schudnąć, tylko jeszcze raz podkreślam, sztuka to jest schudnąć i jednocześnie czuć się świetnie, mieć mnóstwo energii, świetne samopoczucie i długofalowo to utrzymać. I my w Strefie Przemian dokładnie takie podejście promujemy, czyli bazujemy na produktach, które są gęsto odżywcze, budzą sytość i to sprawia, dosłownie tylko to sprawia, może nie tylko, ale głównie sprawia, że osoby mają szybkie i długotrwałe efekty i mogą tak naprawdę do końca życia się w ten sposób odżywiać, bo to jest po prostu proste i efektywne. W swoim życiu miałem już naprawdę mnóstwo diet, każda dieta ma jakieś plusy i minusy i to, co tak naprawdę jeszcze robimy, to staramy się z każdej diety wyciągnąć to, co najlepsze i wdrożyć ją do naszego sposobu odżywiania, bo nie widzę żadnego sensu, żeby się ograniczać do czegokolwiek. Nie widzę żadnego sensu mówić, że ta dieta jest tragiczna, a ta jest najlepsza. Ja widzę sens w tym, żeby z każdej diety wyciągać to, co najlepsze i łączyć to wszystko w jedną logiczną i efektywną całość. Więc podsumowując ten film, jeżeli jesteś osobą, która nigdy nie próbowała diety niskowęglowodanowej, a mnóstwo osób nigdy nie próbowało, mimo tego, że bardzo często się słyszy, szczególnie do nas do strefy przemian ktoś przychodzi, że no ja już wszystkiego próbowałem albo próbowałem. Prawda jest taka, że dziewięćdziesiąt procent osób nie próbowało diety niskowęglowodanowej, dziewięćdziesiąt procent osób nie próbowało postu przerywanego, dziewięćdziesiąt procent osób prawdopodobnie, tak mówię mniej więcej, nie stosuje aktywności fizycznej, inaczej mówiąc, próbuje schudnąć bez aktywności fizycznej. To są, moi drodzy, takie podstawy, które trzeba, należy wdrożyć i mieć jak najlepsze efekty. Są podstawą, fundamentem, więc nie idźcie na skróty, próbujcie tego, co działa. I pamiętajcie, co najważniejsze, nie poddawajcie się, tylko cały czas próbujcie, bo wierzcie mi, po prostu warto. Pamiętajcie, że zawsze możecie sobie sprawdzić nasze bezpłatne menu na siedem dni. Jest do pobrania na naszej stronie strefa przemian kropka p l. Dostajecie przepisy, dostajecie menu, dostajecie treningi, możecie sobie wszystko przetestować i z tego bezpłatnie korzystać. Oczywiście osoby, które chcą z nami współpracować indywidualnie, zapraszamy do naszej kompleksowej opieki dietetyczno-treningowej. Dostajecie nielimitowany kontakt z ekspertami, z dietetykami i trenerami, dostajecie dostęp do ponad trzystu przepisów, dostajecie spersonalizowane plany treningowe, dostęp do wyzwań i do naszej oczywiście grupy społeczności osób, które się wspierają, motywują i inspirują tak naprawdę w działaniu. Czyli dostajecie absolutnie wszystko, czego potrzebujecie do tego, żeby robić progres. A to, co jest absolutnie nowe w tym roku, to jest to, że mamy już również aplikację mobilną, dzięki której możecie jeszcze łatwiej z tego wszystkiego korzystać. To wszystko w najlepszej absolutnie cenie na rynku. Tyle ode mnie, dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Za chwilę Ci wyskoczą dwa proponowane, wybierz jeden z nich i oglądaj, bo im więcej wiesz, tym po prostu lepiej dla Ciebie. Hej!